Cześć, ten filmik dedykuję mojemu kochanemu tatusiowi, który kocha żółwie morskie. Poznaj sześć interesujących faktów o żółwiach morskich. Pierwszy. Żółwie żyją na wszystkich kontynentach, oprócz Antarktydy. Drugi. W Polsce naturalnie występuje jedynie żółw błotny. Trzeci. Żółwie morskie potrafią pływać z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę. Czwarty. Żółwie wykazują wrażliwość na pole magnetyczne Ziemi, co im się przydaje do nawigacji. Piąty. Żółwie mogą żyć nawet sto pięćdziesiąt lat. Szósty. Żółwie mają bardzo dobry wzrok, widzą wszystkie kolory, mają też bardzo dobry słuch i węch. Jeśli chcesz, abym nagrał filmik o twoim ulubionym zwierzaku, napisz mi o tym w komentarzu. Podaj mi swoje imię i nazwę zwierzaka. Zapraszam Cię do oglądania moich kolejnych filmików i zasubskrybuj, jeśli Ci się podobało.